Siemano, witajcie w dzisiejszym filmiku na temat Golfa 1.8 Turbo, Golfa 2 1.8 Turbo 4x4. Słuchajcie, w tym filmiku pokażę Wam montaż Spejsera. Spejsera, o którym mówiłem w ostatnim filmiku, ale jeszcze fizycznie tego Spejsera nie miałem. Słuchajcie, od czego zacząć? Co to jest Spejser? Już Wam pokazuję. Spejser jest to taki kawałek podkładki. Spejser z języka angielskiego, czyli taka podkładka. No, można powiedzieć, że podkładka. Ma to kształt, zobaczcie, jest to praktycznie to samo, co uszczelka kolektora ssącego. Ten spacer ma około 10 mm, ma 10 mm wysokości. Montuje się go pod kolektor ssący, pomiędzy kolektor a głowicę. I teraz podstawowe pytanie, po co taki zabieg się wykonuje? Po cholerę jakieś takie gówno, po co to tam ma być? Słuchajcie, o co chodzi? W trakcie pracy silnika głowica jest gorąca. Głowica jest wykonana z aluminium, kolektor również jest wykonany z aluminium. Głowica ma temperaturę około 100 stopni mniej więcej, natomiast kolektor, przez to, że jest bezpośrednio do niej dokręcony, też się nagrzewa. No wiadomo, intercooler chłodzi powietrze z turbosprężarki, ale mimo wszystko tutaj temperatura z głowicy przechodzi i nagrzewa mocno intercooler. Mocno. Nie podam Wam teraz cyfr i innych wartości, ale o co chodzi w spacerze? Spacer po prostu jest, że tak powiem, taką przeszkodą, jest barierą termiczną po prostu pomiędzy kolektorem a głowicą. Nie pozwala, to tworzywo, ono nie jest termoprzewodzące, znaczy jest termoprzewodzące, ale w małym stopniu i ono nie pozwala, żeby głowica tak oddawała ciepło do kolektora ssącego. Też nie bójcie się, ta głowica nie wybuchnie, nie przegrzeje się, bo tutaj kolektor ssący nie pełni funkcji chłodzącej w tym silniku. Po prostu chodzi o to, żeby zwiększyć przepływ powietrza. Powietrze o niższej temperaturze jest też bardziej gęste, czyli mamy w nim więcej tlenu. Więc co zyskujemy dzięki temu? Zyskujemy większy moment obrotowy, a finalnie być może też większą moc. Dzięki takiemu gównu, które się zakłada chwila, moment. I słuchajcie, ja myślałem, że takie spacery, to tak <laughs> wchodzę na internet, klikam i mam. Tymczasem wszedłem w internet, dopiero gdzieś tam na stronach jakichś niemieckich albo angielskich, za grube pieniądze po prostu trzeba to tam kupić. Myślę, bez sensu, więc skoro nigdzie tego nie znalazłem, zleciłem tutaj w Białymstoku na miejscu w firmie, żeby mi z laserem wycięto takie spacery. Z tego względu, że jest to głowica na wąski kanał, no to zostały zrobione spacery na wąski kanał.
I słuchajcie, od razu Chris Semita taki się odezwie. Nie, nie Chris Semita, po prostu jeśli macie 1.8 turbo, chcecie sobie takie coś zamontować, to słuchajcie, ja tych spacerów zamówiłem więcej i za niewiele większą cenę, tam około 100 zł brutto mnie kosztował taki pojedynczy jeden spacer. Za 150 do kupienia dla Was brutto w sklepie profesora. Proszę bardzo. Tymczasem ja się zabieram za demontaż kolektora i pokażę Wam, jak zakładam ten spacer. Odpinamy kosteczki, czyli IAT i map sensor. Teraz rurka dolotowa powietrza. Nie wiem, czy uda mi się zerwać. Ona tu jest zabetonowana. Teraz kosteczki wtryskiwaczy. Tutaj trzeba sięgnąć, żeby wypiąć kostkę od czujnika obrotów wałka ssącego, czujnika pozycji wałka ssącego, można też tak powiedzieć. I tu jeszcze pod spodem mamy kostkę od czujnika spalania stukowego cylindra 1 i 2, ją też musimy odpiąć. I teraz wiązka robi papa na boczek. Teraz przewodziki paliwowe. Tutaj podkładam se szmatkę, bo zazwyczaj trochę paliwka wyleci. To żeby nie ciekło po silniku, to niech sobie wsiąknie w szmatkę. Szczypce do najlepszych na świecie opasek sprężystych.
Jedna zdjęta.
Niedawno zakładane, a i tak z oporem to schodzi. O, nawet trochę ciśnienia było paliwa. Teraz imbus piątka i zdejmuję listwę paliwową. W sumie mógłbym tego nie robić, bo dałoby się kulką dojść do śrub od kolektora, ale tak po prostu będę miał wygodniej. Teraz zostało już tylko odkręcić śruby od kolektora. Kolektor posiada też wspornik tutaj niżej, taki metalowy. On w tej chwili już jest odkręcony. No i w przypadku montażu tego spacera, no już wspornik nie będzie trzymał kolektora. Jeśli ktoś by chciał koniecznie, żeby ten wspornik został, no to trzeba byłoby go przedłużyć. Ja po prostu już ten kolektor zostawiam bez wspornika.
Zobaczcie, jak to wygląda. Mam już założony spacer. Pod spacerem jest podkładka. Te śrubki wydadzą, te szpilki akurat wystarczą na tyle, że tutaj nakrętka cała wejdzie na tę szpilkę. Natomiast pozostałe śrubki trzeba wymienić. Zobaczcie, o tyle, o ile mamy ten spacerek, to o tyle dajemy dłuższe śrubki i to rozwiąże sprawę. Jak wygląda wykonanie? Jest w miarę spoko. Tutaj jest, można powiedzieć, że na gładko. Tutaj czuję delikatną fałdkę, ale nawet tego nie będę poprawiał, chociaż można by było to tworzywo sztuczne, więc to bardzo łatwo można sobie liznąć. Tutaj jeszcze tylko przyłożę tego spacerka. O, nie tak założyłem. Przyłożymy sobie jeszcze tutaj tylko, jak on tu się wpasowuje. O, no jest delikatnie luźniejszy, także nie powoduje restrykcji. Można by było sobie tutaj dremelkiem ładnie liznąć, ale to co widzicie tutaj, no to to samo macie, jak uszczelkę zakładacie, czyli do tego spacera można sobie dremelkiem powiększyć delikatnie kanały, żeby ten przepływ był bardziej płynny. Powiem szczerze, mi się nawet nie chce, jest to turbo benzyna, także tutaj to... Gdybym celował w jakieś duże moce, to może tak, ale tutaj przy tym setupie nie ma to sensu. Dobra, zakładam teraz kolektor.
Dobra, słuchajcie, poskładałem gruza. No, montaż nie różnił się niczym od demontażu, popodpinane kostki, wtyczki, ta kostka, znaczy ten kabelek do czujnika spalania stukowego, no nie powiedziałbym, że jest napięty, tak delikatnie, może odrobinkę jest napięty, o i tyle. W sumie nic mu tam się nie dzieje. Reszta wszystko pasowała, rura od dolotu pasowała, no to jest tylko 10 mm, więc także nieznaczne odsunięcie. Dobra, odpalę go, zobaczymy w ogóle, czy będzie działał. Dobra, mordeczki, spejserek jest już zamontowany, gotowe, Golf działa. Oczywiście wiecie, on chodzi jak sieczkarnia, bo jeszcze tutaj strojenie i cała reszta to tu w ogóle nic nie jest zrobione, no jest tylko setup jest zrobiony tak, żeby on tylko odpalał, także żadne czujniki temperatury i tak dalej nie działają jeszcze w nim, ale spejserek już jest zamontowany, także jakbyście potrzebowali na szybko spejsera, mam takie spejsery w sklepie profesora w opisie, tylko że są na wąski kanał, możecie sobie kupić na szeroki kanał, ale sobie będziecie musieli rozfrezować, no to już wiecie, praktycznie po kosztach je sprzedaję, ale tu nie chodzi, bo tu już niektórzy z Was będą mówić, że Chris będzie milionerem waszym kosztem. Nie, to po prostu ma zaoszczędzić wasz czas, bo wiadomo, też możecie sobie poszukać gdzieś firmy, która wam wytnie, zawieść uszczelkę, dać, żeby wam wycięli, ale wam policzą za projektowanie. A tutaj jakby już projekt mam zrobiony, już go zapłaciłem, także wyklepanie kolejnych nie będzie takie drogie. Także zapraszam do korzystania. Dzięki za oglądanie. Narka.